Hej, witajcie w drugiej części poradnika do Queen's Speech. Tym razem zajmiemy się achievementami do odblokowania już e, Scarlet Playhouse. Po wykonaniu pięciu map e, właśnie na świecie będziemy mogli mieć odblokowanego następnego achievementa, mianowicie Portal Component Procurer. I robi się go w sposób następujący, że musimy zdobyć trzy kryształy. E, s- Dwa pochodzą z czempionów i jeden dostaniemy randomowo z jednego z tych eventów, jeżeli pokonamy właśnie e, po- wcześniej te dwa czempiony. A więc, jakie to są czempiony, że tak powiem? E, czempiony, które dropią e, te kryształy, to są e, dokładnie e, jeden to jest Nightmare, czyli to jest ten krzyżyk. Tutaj te dwa cross swordy i musimy znaleźć po prostu czempiona tego Nightmare'a, podobnego do tego, tylko że to będzie czempion. I drugą, drugim bossem, który, jakby to powiedzieć, yy, rzuc-, zrzuca ten kryształ, jest kapitan piratów, więc musimy zabijać yy, piratów, którzy są tutaj właśnie pokazywani jako taki jakby wiatraczek na mapie. Obecnie ich chyba nie ma, ale zaraz sprawdzimy. E, nie jest Molten, więc e, piratów jeszcze obecnie w tym evencie nie ma, musimy poczekać do tego czasu. No ale mniejsza o to, po prostu będzie taki znaczek, tylko że będzie taki jakby wiatraczek. I wtedy zabijamy kapitana piratów, czempiona piratów, że tak to powiem, i dostaniemy właśnie randomowo, nie zawsze to dropi, y, drugi kryształ. No i jeżeli wykonamy te dwa, to wtedy mamy szansę dostać trzeci kryształ z jakiegokolwiek eventu. No i później przechodzimy do następnych eventów, które odblokowują się nam tutaj właśnie o, po tym. I odblokowuje się nam ten, dzięki któremu będziemy musieli pewnie ochraniać tam jakiegoś N P C-ka. No ale to przejdziemy po wykonaniu tego eventu. No to po zebraniu tych trzech kryształków uruchamiamy sobie w tym momencie holographic komunikator, który prowadzi nas tutaj do tego gościa. Zagadujemy z nim. On jest oczywiście w Divinity Ridge, w tym miejscu koło Crown Pavilion. Zaliczamy ten event i pozostaje nam udać się do, jak widzicie, tutaj mamy wszystkie zaliczone. I teraz możemy udać się wykonywać eventy spod znaku tych, na razie to wyłączmy, tych Scarlet Playhouse.
A więc ten pierwszy yy, pokazuje nam, żeby pokonać Scarlet yy, w jakimś w całym tym pawilonie. Trzy razy się będzie z nią walczyło i trzeba pokonać ją za każdym razem. Yy, tutaj musimy ukończyć to bez zginięcia. To musimy uratować taką jedną babkę w ciągu trzech minut, która będzie w tej instancji. I tutaj na końcu, po zakończeniu Scarlet Playhouse, będziemy mogli wejść z powrotem do tej mojej arenki i sobie zeskoczyć na taki pil, ale to później. No i wchodzimy sobie. Widziałem, że niektórzy mogą robili to solo, więc podejrzewam, że może mi się uda też solo. Spróbujmy. Tak to wygląda właśnie ekran ładowania. Nawet ładny, fajny. A tak to jest na Divinity Rich tych potworków. Musimy zmienić sobie broń. No i okej. Zagadujemy. No i lecimy.
Okay, now that we're in, our first order of business is to find and free the hostage. Captain Thackeray is counting on us. Impress him, and Rytlock takes notice. Ready, Brand? Ready, Frostbite?
You know I'm ready.
Ech, tu muszę pogadać sobie, Boże, no szybciej, szybciej.
Again, neither can he, because he can't talk.
He talks. You just have to know how to listen. Right, boy? See? Frostbite's ready. Let's show Scarlet what happens when you mess with our human pals.
No, go, go.
Look who's here.
Otworzyło się.
You didn't pay the entry.
No to zaczynamy.
Dinner for guests. Quick, someone toss another hostage into the pot.
Trochę to się zmieniło, więc... Hmm. Lecimy. A, tutaj tą ścieżką sobie polecimy. Ominiemy te niepotrzebne miniony.
You know what word I love? Fish Which reminds me, I need to get some fish in here.
Po co nam to? O, w tym miejscu. A oni niech tam się biją. I tego musimy uratować w ciągu właśnie trzech minut. Czyli niszczymy sobie te mopki.
Do it, darling. There's no room at the dinner table. There's plenty of room in the cauldron.
No, raz, dwa, trzy, cztery. Zniszczymy was tutaj.
Glorious.
No, go, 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 go. Gin, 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 gin. W tym momencie musimy podnieść Extinguisha i ugasić te oto płomienie.
Gasimy je, zanim Scarlet je z powrotem właśnie na, że tak powiem,
Let it burn, or my feather powder will never come to a boil.
o, podpali. I tak robimy sobie z trzy razy, żeby uratować tą babkę. Wow, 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 to bolało.
Fury rising!
No, zniszczy się, niszczy się, niszczy się.
That feels better.
Za dużo tych mobów tutaj się narobiło. No w ciągu trzech minut no raczej nie, nie uratuję ich. Ale cóż, bywa. No, zginął, dobra, drugi raz. Zbieramy i gasimy. Nie pal jej, nie wolno podpalać. No, go, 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 jeszcze tu.
I sincerely hope you're an off-duty firefighter, because I sincerely don't want to be cooked.
Okej. Drugi raz i teraz znów kolejne trzy fale mobów. O. Tak to mniej więcej się robi. Mam nadzieję, że ich zdążę pokonać.
Fire
Zobaczymy, czy zaliczę ten achievement na trzy minuty, ale wątpię, bo to już pewnie więcej minęło.
Earth and stone can
Grenadier do zabicia.
glorious air.
Zginął, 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 zginął. I palimy. No, gaście się, gaście się. Go, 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 go. Szybciej, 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 szybciej.
Fine, take the hostages. I was done with them anyway.
Jest! Mamy achievement, zaliczenie w ciągu trzech minut uratowanie tej babki. Więc jak widzicie, idzie to zrobić. No.
Am I glad to see you? Help a noble out of a bad situation, will you?
Teraz sobie pogadajcie, tak.
That Sylvari with the fright wig is all kinds of crazy.
Are you hurt?
Not seriously. Not yet. Scarlet likes to play with her toys, and let me tell you, she plays rough.
I'm fast as the wind.
The others are in pretty bad shape.
Ej, nie miałem użyć, tylko zmienić skill, ale cóż.
I've been held captive before, but this is easily the scariest hospitality I've received.
Szybciej, szybciej, szybciej.
Okay, we'll stay with you until we can get you all to safety. Anyone who can't walk, will carry.
And any of Scarlet's machine goons who come looking for poor, defenseless you will find us instead.
Dobra. Więc teraz musimy pokonać Scarlet pierwszy raz. Tutaj znów postaramy się przelecieć, chociaż może być ciężko. Ale może nam się uda. Tak na szybkiego po prostu sobie będziemy. O.
Stability, żeby nam to nie przerywali. O, i to tak mniej więcej. Uciekniemy sobie z tego miejsca.
I am mighty.
Moby niech sobie też uciekną. I tu mamy pierwszą walkę ze Scarlet.
Careful now. Would be funny, but actual fun.
Ona będzie puszczała takie bombki. O, i ona musi do tego wejść, żebyśmy mogli jej zadać jakikolwiek damage, bo teraz ona jest e, odporna to całkowicie na damage, więc musi wejść do miejsca tych właśnie bombek.
I channel the wind.
No gdzie tu coś będzie? Jakaś bombka. Nie widziałem znaczku. O, tu jest bombka. I w tym momencie ona jest właśnie e, podatna na damage, tylko i wyłącznie w tym momencie, jeżeli ona dostanie z tej kulki.
That feels better.
Więc lepiej, żeby ona w niej stała i wtedy w tym momencie będziemy mieli... Ach, znowu nie trafiłem. Ona musi wejść tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Oj, nie trafiony. O, teraz idealnie stoi. Stała. Ach.
Glorious air.
No chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Refreshing.
Wejdź w tą bombkę, wejdź, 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 wejdź. No, powinna dostać, kurczę. I musi stać idealnie, jak mnie to denerwuje.
Fast as the wind.
O, jest. Udało się. Dostała? Dostała. O to chodzi, drugi raz. Oj, nie dostała. No dobra, bywa. No chodź, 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 dostań, dostań, chodź tutaj do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie. No kurczę, no właśnie widzicie, ona musi stanąć idealnie w samym środku. Ach, za szybko. Dostała. Go, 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 go. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Working conditions.
I powinna już... Aj, dostała tarczę. Dobra. Jeszcze nie, jeszcze nie. O. No kurczę, minimalnie obok.
Fast as the wind.
Chodź, chodź, chodź. O.
Glorious air.
Stój tu, stój tu, stój, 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 stój.
I zginęła. To jest właśnie pierwszy raz, w którym ona musi oberwać.
Guild will hear about this.
No i teraz lecimy do drugiego razu. Eee, przeprawa teraz chyba będzie trudniejsza. No ale nic, no spróbować trzeba, tak?
I channel the flames.
Dobra. Luz, może się uda. Jest, udało się. No i kolejna walka ze Scarlet.
Giant club versus overripe fruit. I'll be the club.
Tym razem ona będzie używać takiego, o właśnie, takich ataków. I trzeba będzie tego unikać. A jak się zamachnie w ogóle tym, tym młotem, to naprawdę zabiera już sporą ilość H P.
I channel the wind.
I też tak jak macha, to trzeba tego unikać po prostu. Dobra, tu sobie unikniemy spokojnie tego. Przewrócimy ją.
Protected.
Niech wie. Oj, bleeding. Spoko.
Fury rising.
Niech sobie macha kobitka. A my się z nią pobawimy. Trzeba odchodzić właśnie, jak widzicie, od tego machania. To coś jest na zasadzie tego pierwszego bossa, jak pamiętacie, z arenki, który był. Przewróć się. A, dostaniemy. Dostaliśmy, ale spoko. Włączyliśmy sobie shielda, więc wszystko under control, że tak powiem.
Glory consumes it my will.
O, ale walnął mojemu elementalowi, jak widzieliście, sporo, znaczy walnęła, bo to jest ona. Przewróćmy sobie. A co tam, nie będzie nam machać tutaj mieczykiem w twarz.
I'm blinded.
Udało się uniknąć, nie wiem jakim cudem, ale się po prostu udało.
Fast as the wind.
I tak oto sobie powolutku nią zajmiemy. I hop, evade, tak jest, o to chodziło.
The storm shall bend its ferocious fire.
Spokojnie, powolutku się nią zajmiemy. Znów możemy sobie przyzwać elementalistę naszego, znaczy elementalka, Boże, zamiast tym elementalista. Już zobaczcie, ile jednym H P, jednym hitem, widzicie, ile H P zabrało mojemu kochanemu elementalkowi.
By my will.
Znów się na niego chce zamachnąć. No co za menda afrykańska, no. Kolejny zamach na naszego elementala, ale zrobił unik, więc na spokojnie sobie będziemy mogli tutaj bić. A ona niech sobie bije go. O. I to jest na tej zasadzie. No nic, postaramy się ją wykończyć. A, uff, udało się. Było blisko, aby nas dziabnęła kobitka. Przerwaliśmy. Teraz powinna zginąć.
Well, the club's just not doing Time to find something else to be to.
Dobra, dostała. Uff, no to następna. Lecimy na górę tym razem. Hop, siup, hop, siup. No i to będzie ostatnia walka ze Scarlet do zaliczenia. Mam nadzieję, że ją pokonam.
Well, well, well. Someone's come to mess with my plans.
I musimy tutaj stać koło tych y, bar bombek, kiedy one wybuchają, bo w tym momencie ona staje, widzicie, jest niewrażliwa na damage.
Haven't you been paying attention? I'm the messing with around here. I'm the messor, not messy.
A jeżeli bombka koło niej wybuchnie, po prostu staje się wrażliwa.
It's bad enough I didn't get the like I wanted.
To jak z pierwszą walką, tylko z tą różnicą, że musimy stać koło bombek, a nie koło tych opadających, jakby to powiedzieć, kul armatnich.
Now you want to spoil all my fun? Party? Meet Cooper. Still, this is something I didn't anticipate, which makes it exciting. At least until I kill you. Let's dance.
No chodź, chodź. Ona sobie tak skacze, o właśnie. Tak jak widzicie, i wtedy ona dostanie damage. I tutaj stoimy sobie obok następnej kulki, musimy stanąć. Stajemy sobie koło tej kulki. Ona wtedy tutaj podleci. Pach. Dostanie takim damage'em ostrym. O właśnie, tak to wygląda.
Fast as the wind.
I tu znowu sobie stajemy koło kuleczki. Albo nie stajmy. Uff, dobra, spoko. Powerful water. No chodź do wujka, chodź, chodź, chodź. No przylecisz tu, czy nie przylecisz? O to jest pytanie. Jest i leci.
How much I love
I w taki oto sposób może niedługo ją zabijemy. O. Tu niech sobie przyleci. Kobitka. O, właśnie w tym momencie to zrobiła. To, co chcieliśmy. I końcówka. Końcówka jej życia właściwie. Oj, moja też. Ale mam nadzieję, że ją pokonamy.
As the wind.
No kurczę. O, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Pięknie. I oberwała. I w tym momencie mamy zaliczone.
You have defeated me, and thus I have learned the error of my ways.
Scarlet Playhouse.
I shall be good and sweet and nice from now on.
Tu to zaliczymy.
Just kidding!
Tu zaliczymy.
You do have my full attention now. I don't think you'll enjoy it.
Bo nie zginęliśmy ani razu.
I keep a list of people that need sharp reminders about how insignificant they really are, and you just jumped to the top of it.
Więc dwa eventy w tym momencie powinny być zakończone.
It was a well-earned victory, and you should be proud. You should be happy. No, I mean it. You should be happy. So be happy right now, because shortly, very shortly, your life is going to be nothing but tears. See you soon!
Ciach. I uciekła. A my zrobiliśmy swoje evenciki.
Figures a schemer like Scarlet would have an escape plan. Still, we put her to flight, and that's a win in my book.
Wait, that lunatic is still on the loose!
Protected.
That's not good. Not for Divinity's Reach, or the Queen, or anyone, really. Speaking of royalty, did the Queen notice how brave I was right before I got captured? I'm looking for an upside here.
You're alive and intact, my lord.
Tamta babka powiedziała, że o, fajnie, że nas spotkaliście, ale spotkamy się następnym razem, zapiszę sobie nas na liście, na topie naszej listy.
Something else to victims got. Savor the little things.
Still, she doesn't strike me as the kind to forgive and forget.
I mówi, że niedługo będziemy płakać. A ci, że są zadowoleni, że w końcu się udało, jednak to nie do końca była wygrana, bo ona uciekła, a ten się przechwala, że
More like the kind to grudge and bedevil.
True.
o, królowa będzie musiała uważać, że jak ja jej pomagłem,
That just means we stay prepared for anything.
How do you prepare for wild-eyed, tooth-gnashing lunacy?
pomagałem, zanim mnie złapali.
By definition, it's unpredictable.
A word, Countess? Ever since the planning phases of this event, I've been kept out of every important decision involving the Queen. I know that's not a coincidence. Nothing you do ever is.
I assure you, Captain, everything I've done has been for the good of Kryta and the throne. Scarlet was a threat I couldn't fully identify, so I prepared for the worst. And my preparations proved very effective. The only problem here is that you take things too personally when Jenna's involved.
I will never apologize for my dedication to the Queen. I will serve and protect her faithfully until she commands me not to. Keep that in mind the next time you feel like trying to keep us apart.
Tyk! I w ten sposób mamy zaliczone te dwa evenciki. Został Soft Lander, który odbywa się, teraz nie wiem, czy to będzie tutaj, na tej mapie, czy to jest w Crown Pavilion jednak, ale raczej w Crown Pavilion to będzie. Tak. Więc wyjdźmy i udajmy się z powrotem do Crown Pavilion. Zobaczymy, ile coinów się dostaje z tego buga. Równo golda, no okej. Jej, jesteśmy w Crown Pavilion. Znowu możemy wykonywać eventy, które są w środku. Więc jeżeli ktoś nie miał zaliczonych poprzednich patchy, spokojnie może sobie teraz je zaliczyć. Poprzednich achievementów właściwie. No, wczytuj się, wczytuj się. I teraz to było Softlander. Yy. To było gdzieś tutaj, że musimy wylądować sobie na takim woreczku jakby. Musimy udać się na górę, znaczy na stogu siana dokładnie musimy wylądować. Musimy udać się tutaj na samą górę,
Always a pleasure to welcome this veteran contender back to our arena.
w tą stronę, o ile dobrze pamiętam. I tu jest, o, pod nami w tym momencie. E, poczekajcie, nie wiem, czy stąd zobaczycie. O tu. Na ten stóg siana musimy skoczyć. Wow, trafimy, trafimy. Trafiliśmy. O właśnie. No i to jest ten ostatni event, który mamy do zaliczenia.